Moim filmiku, mm, co zrobić, aby zmniejszyć wagę filmu, nie tracąc przy tym jakości. Potrzebny jest nam do tego jeden program, mianowicie DivX. Znajdują się na stronie divx kropka com. Y, Pierwszym etapem naszego filmiku będzie y, pobrać go, czyli download free software. Klikamy tu. Po pobraniu jego włączamy program do przerabiania mm, filmiku. Ty- y, W moim przypadku jest to Camtasia Studio siedem. Poczekamy, aż się włączy. Ok, teraz wrzucamy filmik, który chcemy przerobić. Przykładowo ten, waży on trzysta siedemdziesiąt pięć megabajtów. Po przerobieniu będzie ważył dużo, dużo mniej. Ustalamy największą, czyli YouTube H D tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Produce and Share. e, Custom Production Setting. A V I. Ważne to, żeby było format A V I. Dalej. Teraz wi- Video Compression zmieniamy na DivX sześć dziewięć dwa. Po zainstalowaniu pojawi nam się taki kodek Video Compression Options. O, będzie tutaj, wybieramy go. Tutaj zmieniamy na, y, w kolorsach na True Colors dwadzieścia cztery bity i frame rate na maksymalną, czyli trzydzieści. Idziemy dalej. Tutaj nic nie zmieniamy. Y, Ważne, żeby było Custom Size i tyle. I resztę nic nie zmieniamy. Tutaj nic nie tykamy. Tutaj też nic. I nazywamy. Wybieramy folder, w którym ma się zapisać. Czyli w moim przypadku dysk D, filmiki i na przykład jak zmniejszyć wagę filmiku bez tracenia jakości. OK. Po czym klikamy zakończ i będzie nam się ten projekt przetwarzał. Po czym on się zmniejszy. Ja wam tego nie będę pokazywał, bo to nie ma sensu, szkoda czasu, a może to chwilę czasu potrwać. Więc tak, dzięki za obejrzenie tego filmika yy, i to naprawdę pomaga, bardzo pomaga. I zapraszam do oglądania innych poradników, czy gameplay, czy filmików.